Czy kiedykolwiek myśleliście, że sny mogą być czymś więcej niż tylko nocnymi iluzjami? Że mogą to być wiadomości z zaświatów, ostrzeżenia o tym, co ma nadejść? Przygotujcie się, aby odkryć historię, która może zmienić wasze postrzeganie rzeczywistości i wiary. Pewnej nocy, jak wiele innych, Antonia Salzano, matka młodego błogosławionego Carlo Acutisa, miała sen, który wstrząsnął fundamentami jej duszy. Sen tak żywy i potężny, że nie mógł zostać zignorowany. Pilna wiadomość od jej ukochanego syna, teraz w niebie, dotycząca losu ludzkości. Carlo Acutis, dla tych, którzy go nie znają, nie był zwykłym chłopcem. Był młodym katolikiem, którego płomienna wiara i innowacyjne wykorzystanie technologii do szerzenia przesłania Chrystusa uczyniły go latarnią nadziei dla wielu. Jego oddanie Eucharystii i zdolność do poruszania serc zarówno młodych, jak i starszych, doprowadziły go do beatyfikacji, niezwykłego uznania dla kogoś tak młodego. Ale wróćmy do snu Antonii. W tej nocnej wizji Carlo nie był sam. U jego boku znajdował się nie kto inny jak święty Franciszek z Asyżu, święty ubóstwa i pokory. Ta obecność sugerowała, że rola Carlo w boskim planie była znacznie większa, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Grawem, ale pełnym miłości głosem Carlo mówił swojej matce o trudnych czasach na horyzoncie. Nie chodziło o katastrofy naturalne czy wojny, lecz o coś głębszego i bardziej podstępnego, globalną próbę duchową, która miała wystawić na próbę wiarę milionów ludzi. Mamo, powiedział Carlo w śnie, musisz się przygotować. Przygotuj wszystkich. Nadchodzi czas, kiedy wielu straci drogę, kiedy wiara wielu będzie chwiać się jak płomień na wietrze. Ale nie bój się, bo w tej ciemności światło Chrystusa zabłyśnie jeszcze jaśniej dla tych, którzy będą Go szukać. Te słowa, pełne ogromnego ciężaru, rozbrzmiały w duszy Antonii. To nie było tylko ostrzeżenie, ale wezwanie do działania. Carlo zachęcał swoją matkę, a przez nią nas wszystkich, do umocnienia naszej więzi z Bogiem poprzez nieustanną modlitwę i szczere oddanie. Ale jak możemy przygotować się na tę duchową próbę? Jak możemy upewnić się, że nie znajdziemy się wśród tych, którzy stracą wiarę? Odpowiedź, według przesłania Carlo, tkwi w modlitwie. Nie mechanicznej czy nawykowej modlitwie, lecz głębokiej i szczerej komunikacji z boskością. Zatrzymajmy się na chwilę, aby zastanowić się i pomodlić razem. Panie, w tych niepewnych czasach umocnij naszą wiarę. Oświeć naszą drogę Twoim boskim światłem. Daj nam siłę, by oprzeć się pokusom i próbom, które nas czekają. Spraw, abyśmy byli latarniami nadziei dla tych, którzy nas otaczają, tak jak Carlo Acutis. Amen. Jeśli to przesłanie dotknęło Twojego serca, zachęcamy Cię do podzielenia się swoją wiarą i determinacją, komentując Amen pod tym filmem. Twoje świadectwo może być iskrą, która zapali wiarę w kimś innym. Sen Antonii nie jest odosobnionym przypadkiem. Od grobu Carlo w Asyżu nadal mają miejsce niezwykłe wydarzenia, które kwestionują wszelkie racjonalne wyjaśnienia.
Płatki róż, które nie więdną, cuda uzdrowienia, nagłe nawrócenia, wszystkie te znaki sugerują, że praca Carlo trwa nawet po jego ziemskim odejściu. Jego krótkie życie, Carlo zmarł w wieku zaledwie 15 lat, było eksplozją duchowego światła. Wykorzystał swoją pasję do informatyki, aby stworzyć stronę internetową poświęconą cudom eucharystycznym, pokazując, jak technologia może być potężnym narzędziem do szerzenia wiary. Jego motto, Eucharystia jest moją autostradą do nieba, wciąż rozbrzmiewa w sercach wielu wiernych. Ale co to wszystko oznacza dla nas, mężczyzn i kobiet w średnim wieku, którzy stawiają czoła codziennym wyzwaniom życia? Przesłanie Carlo wykracza poza pokolenia. Przypomina nam, że niezależnie od wieku czy okoliczności, jesteśmy powołani do bycia aktywnymi świadkami naszej wiary. W czasach, gdy materializm i indywidualizm wydają się dominować, przesłanie Carlo zachęca nas do ponownego odkrycia wartości duchowości i wspólnoty. Zachęca nas do spojrzenia poza pozory, do poszukiwania boskiego w codzienności, do rozpoznania obecności Chrystusa w Eucharystii i w naszych braciach i siostrach. Trudności przepowiedziane przez Carlo mogą objawiać się na różne sposoby. Możemy stanąć w obliczu kryzysów moralnych, pokus, które wystawią na próbę naszą uczciwość, lub sytuacji, które skłonią nas do kwestionowania naszych najgłębszych przekonań. Ale przesłanie nadziei jest jasne, z mocną wiarą i nieustanną modlitwą możemy pokonać wszelkie przeszkody. Wyobraź sobie, że stoisz przed trudną decyzją, jedną z tych, które mogą zmienić bieg twojego życia. Jak Carlo zachowałby się w podobnej sytuacji? Prawdopodobnie zaprosiłby nas do poszukiwania boskiego przewodnictwa poprzez modlitwę, do refleksji nad Słowem Bożym i do zaufania planowi, który Bóg ma dla nas. Miejsce pochówku Carlo w Asyżu stało się latarnią nadziei dla wielu. Pielgrzymi z całego świata przyjeżdżają tam, szukając pocieszenia, inspiracji, a w niektórych przypadkach cudów. Świadectwa niewytłumaczalnych uzdrowień i głębokich duchowych nawróceń mnożą się, potwierdzając szczególną rolę, jaką Carlo nadal odgrywa w boskim planie. Ale nie powinniśmy myśleć, że te cuda są zarezerwowane tylko dla wybranych nielicznych. Prawdziwym cudem jest codzienna przemiana serc. Otwarcie się na miłość Bożą, która może nastąpić w każdym z nas. Carlo uczy nas, że świętość jest w zasięgu każdego, że możemy znaleźć Boga w drobnych rzeczach codziennego życia, w aktach dobroci, w technologii wykorzystywanej dla dobra, w miłości do bliźniego. Pilne przesłanie Carlo zmusza nas również do refleksji nad naszą rolą w społeczności. Jak możemy być narzędziami Boga w przygotowywaniu innych na przyszłe wyzwania? Może nadszedł czas, aby zorganizować grupy modlitewne w naszej dzielnicy, aby zaoferować wsparcie tym, którzy są w trudnej sytuacji, aby wykorzystać nasze talenty, jakiekolwiek by one nie były, do szerzenia przesłania miłości Chrystusa. W coraz bardziej połączonym cyfrowo, ale często duchowo odłączonym świecie, przykład Carlo świeci jak latarnia.
Przypomina nam, że technologia może być potężnym narzędziem ewangelizacji, jeśli jest używana z mądrością i miłością. Moglibyśmy rozważyć tworzenie treści online, które inspirują i edukują. Korzystanie z mediów społecznościowych do rozpowszechniania wiadomości o nadziei i wierze, bycie pozytywną obecnością w ogromnym świecie cyfrowym. Ale uwaga, przesłanie Carlo nie jest zaproszeniem do fanatyzmu czy izolacji. Przeciwnie, zachęca nas do pełnego życia w świecie, ale z sercem skierowanym ku niebu. Zaprasza nas, abyśmy byli w świecie, ale nie ze świata, jak uczy nas Ewangelia. Zbliżając się do końca tej refleksji, zapraszamy Cię, abyś poważnie potraktował ostrzeżenie i wezwanie Carlo. Nie wiemy, kiedy ani jak objawią się przepowiedziane trudności, ale możemy zacząć przygotowywać się duchowo już dziś. Zacznij, poświęcając codziennie chwilę na modlitwę i refleksję. Staraj się dostrzec boskość w małych, codziennych rzeczach. Bądź życzliwy i współczujący wobec tych, którzy Cię otaczają, nawet, a zwłaszcza, gdy jest to trudne. Pogłębiaj swoją wiedzę o wierze poprzez lekturę Biblii i nauczania Kościoła. I, co nie mniej ważne, dziel się swoją wiarą z innymi. Nie z arogancją, ale z pokorą i miłością. Pamiętaj, słowa Carlo w śnie jego matki nie były tylko ostrzeżeniem, ale także obietnicą: światło Chrystusa zabłyśnie jeszcze jaśniej dla tych, którzy będą go szukać. To my, poprzez nasze czyny i naszą wiarę, musimy być tym światłem w świecie. Jeśli to przesłanie Cię poruszyło, jeśli czujesz pragnienie zgłębiania tych tematów i wzrastania w wierze, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału YouTube. Znajdziesz tu regularnie treści inspirowane życiem i nauczaniem Carlo Acutisa, refleksje na temat wiary we współczesnym świecie i praktyczne przewodniki, jak żyć autentycznym życiem chrześcijańskim. Podsumowując, przesłanie Carlo Acutisa przekazane poprzez sen jego matki jest potężnym przypomnieniem naszego powołania jako chrześcijan. W świecie, który często wydaje się oddalać od wartości duchowych, jesteśmy zaproszeni, aby być latarniami nadziei i wiary. Przygotujmy się, umacniając naszą relację z Bogiem, wspierając się wzajemnie w społeczności i żyjąc każdego dnia jako świadkowie miłości Chrystusa. Niech słowa i przykład Carlo Acutisa prowadzą nas w tych niepewnych czasach i niech znajdziemy siłę i odwagę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które nadejdzie, z pewnością, że, jak przypomina nam Carlo, Eucharystia jest naszą autostradą do nieba.